Cześć Łukasz.
Siemka.
Co, dobry humor masz dzisiaj?
Ja zawsze mam dobry, jak się wyśpię.
Piszą widzowie, że twoja broda żyje swoim własnym życiem.
Wiem, muszę ją zrobić. Czekam za kolegą, bo pojechał nad morze do Polski na holiday'a i weźmie teraz, jak będzie wracał do Berlina, bo on tu przyjeżdża do pracy ogólnie, nie? Z Polak też go poznaję właśnie przez...
A to barber właśnie.
No on jest, no i ma swoją maszynkę, nożyczki, mówi, że to weźmie teraz, jak będzie jechał, bo on przyjeżdża tydzień tutaj do pracy i na weekendy jedzie do Polski na przykład, nie?
Aha.
To mi zrobi normalnie, nie, tą brodę. Po co mam gdzieś płacić trzydzieści euro czy z pięćdziesiąt za barbera, bo nie wiem teraz, coś koło trzech dych, tak by się ten... Jak on może mi zrobić, wiesz, za free.
Ty co nie przyjadę, to ty w jakichś nowych jesteś fatałachach, to ja tak szybko nie zmieniam.
Też nie będę, kurde, chodził jak Rumun, no kurde, trzeba jakoś ten, że się, że, że się nie ma domu chwilowo, no to trzeba też jakoś dbać o siebie, no co, tu się wykąpię, tu się przebiorę i jakoś funkcjonuję. Ludzie przynajmniej nie, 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 nie rzucasz się w oczy, jak niektórzy widzisz, jak chodzą. Obdyndany, kurde, brudny, parchaty, kurde, wiesz, to przypał jest, no gdzie.
A ty nie masz problemu z tym, żeby takie nowe rzeczy sobie ogarniać.
Nie, nie mam. To już miałem, już szyb, szybciej załatwiłem właśnie taką okazję jakąś, o, teraz akurat widzisz, jedziemy do Patryka do szpitala, no to trzeba się jakoś tam czysto ubrać, żeby też to, to ludzie są, widzą wszystko, nie?
Słuchaj, tutaj często widzowie naszymi śladami chodzą po tej okolicy, to mogę polecić. Kawa nie Stobena. Słuchajcie, drodzy widzowie, nie Stobena, tylko tutaj w przejściu.
Nie, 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 kawa jest tu najlepsza. Kawa od Hasana.
Od Hasana, tu jest za tym supem jest taka kawiarenka uliczna i tam kawa jest naprawdę zarąbista. A myśmy wybrali to miejsce na rozmowę dzisiaj, bo ono się kojarzy z Patrykiem. Bo tutaj były, pod tym plakatem z tymi makami były z nim wywiady. Opowiadaj, co to się w ogóle stało z Patrykiem?
<laughs> Maki polne. No nic, no co się stało, kurde. Pospałem, nie wiem, po południu się położyłem, może o czternastej wstałem, gdzieś było dziewiąta, dziesiąta. No to mówię, idę, nie? I tak idę i sobie koło banku przechodzę, wiesz, na winklu, patrzę, leży, śledź, tak, leży, blady. Myślałem, mówię, że już coś, już czarne myśli po prostu. Budzę go, budzę, Patryk. Coś tam pomamrotał, pomamrotał, nie wiem, mówię, czy pijany, czy zajarał, jak ostatnio tą, tą tabakę pomylił z czymś i cały dzień palił, nie? I cały dzień miał ten. No to mówię, dobra, niech śpi, nie? Już nie będę go ten. No i jakaś kobitka musiała przychodzić, wtedy widziałem, że tam stała nad nim, bo ja byłem w sklepie po piwo i wracałem. No i musiała zadzwonić, wiesz, po karetkę, no co, przyjechała policja, przyjechała karetka, nosze wyciągnęli. No i co, załadowali Patryczka i pojechał. Wtedy na drugi dzień mi się nagrał ogólnie, że specjalnie to zrobił, bo on woli być tam, nie?
Ale ty wierzysz w to, że specjalnie to zrobił? No przecież...
Nie wiem, no ja wiem, może tak się odurzył, może coś, a może też specjalnie, no co, tak spać, widziałeś, jak on spał teraz ostatnio. Kiedyś też jakoś se pościelił, coś, coś jakoś to wyglądało, a teraz tam, gdzie się walnął, tam spał i...
On mówił, że jego stan był tak ciężki, że on się pobrudził.
No ale ja on, on mówi, mam nagrania przecież jego, mi mówi, że woli być tam, bo tak, po pierwsze czysto, cieplej, to teraz nie jest zimno jeszcze, bo to jest lato jest, ale jeść dostanie i coś, jakąś ma taką opiekę, a tutaj widzisz. Co, możemy iść powoli do tego, do...
Ja myślę, że tak, natomiast wiesz co...
Aha, bo ty kawę jeszcze pijesz, to dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, nie, ja się z kawą to dam radę. Chodzi mi o coś innego, mianowicie, no, on ma przede wszystkim tam opiekę medyczną, zdrowotną, to jest ważne dla niego.
No tak.
W, tak jak rozumiem, jest po jednej operacji, dzisiaj będzie druga operacja. Nie wiem dokładnie, wiesz co, aż się boję zapytać. I prosił, żeby przywieźć mu elektrycznego papierosa, to mam.
No tam, bo nie mo- tam nie można tytoniu chyba palić.
W plecaku mam. I pójdźmy do tego Rewe i coś mu kupimy, bo...
No, bo Rewe będzie od szóstej, to już byśmy tutaj musieli kawałek iść, bo to od ósmej wszystko jest otwarte tu.
Rozumiem, no bo jest rzeczywiście wczesna godzina. No to chodź w takim razie.
No, powoli możemy iść, tylko weź tą kawę, żeby jakoś sobie.
Ta kawa to gorąca, jak nie wiem co. No ale dobra, jakoś będę, wiesz, sobie ją...
Powoli. Ja też muszę z rana tak powoli, bo dopiero wstałem i tą nogę muszę trochę rozchodzić, bo z rana to po nocy to ciężko, wiesz.
Aha. Ale ty widzę, no nie to, żebym ci wyliczał, to twoja sprawa, ale według zasady piwo z rana jak śmietana.
Zawsze piję piwo z rana. Jak nie wypiję piwa z rana, nie, to nawet mnie na, na kibel nie, ten, nie ruszy, wiesz, tak jak niektórzy wypiją kawę, papierosa z rana, no to ja sobie piję piwo z rana, no co zrobić?
Ty, ale to jest bardzo rano.
No Jezu, rano, no, a niektórzy piją całą noc i co? I rano o czwartej też jeszcze piją.
O! Czekaj, może mi to po, podwiezie kawę na górę.
Nie, <laughs> a tak.
Co mu kupić do szpitala? Ja się go pytam, co ci kupić, on mówi tak, jakbyś do szpitala szedł, no.
No tak jakby do szpitala, że no co, można mu wziąć coś słodkiego, można wziąć mu jakieś owoce, wiesz.
Nie. Powiedział kola i to, co byś do szpitala sam wziął. No to nie wiem, banany, jakieś ciastka. Nie wiem.
No, on to, on to lubi te gofry albo te lody, ale to się roztopią nam po drodze.
Nie, no lody to nie.
No, się roztopią. Ale można...
To już jak będzie zdrowy, to na lody go zabierzemy.
Nie, to coś już wiesz, no to coś tam się mu kupi, no ja nie wiem. Ale trzeba, bo też inaczej tak, kurde, to wygląda, nie? Chłopaczyna w szpitalu, wiesz. Ja sam nawet jakbyś nie przyjechał, to i tak bym, to ja byłem z nim umówiony, że jak coś, to ja tam, bo mi nagrał nazwę tego szpitala, to tylko chłopaki teraz wszystko w robocie. W weekend mają wolne, no to w weekend byśmy tam do niego podjechali, nie? Bo
Tak, nazwa jest, wpiszemy zaraz w G P S-a, nie będzie problemu.
No.
A powiedz mi, jak to jest teraz z twoimi zakupami, z twoimi przypałami?
A ja tak ci powiem, no tak, tak w kratkę, nie? No teraz tak ci powiem, raz wyjdzie tamtą stronę, praktycznie mam bez przypału. Teraz byłem wczoraj tam takie nowe, po, koło mojego koleżki tam niedaleko jest taka edeka, no to mnie, mnie, mnie dziobnął, ale To już też, wiesz, nie było tak ostrożnie robione jak z rana na przykład, nie? Bo to już po południu, bo już trochę byłem, wiesz. I co, załadowałem całą reklamówkę browara, takiego mocnego, tam dziesięć i pół Carlsberga. No i wiesz, jakbym to zrobił do plecaka, to może by mi się udało, no ale widział, że wchodzę bez reklamówki, wychodzę z pełną, no to mnie chlap na zaplecze. Czy mam dokumenty? Mówię, no mam. No mi to nie będzie wzywał policji, mówi, tylko zrobił zdjęcie dowodu i, i tyle, nie? I mówi, żebym tu więcej nie przychodził i tyle.
Czyli pogroził paluszkiem.
No tam pogroził, tak jak się, wiesz, jak nie, nie rzucasz się do nich i normalnie z nimi gadasz, to wiesz, ja teraz taki patent obrałem, że wiesz, o kurde, pokłóciłem się tam z dziewczyną, muszę się napić, no sorry, wiesz, i przechodzi, nawet nie wzywają, nie wzywają policji, no po prostu masz stres, bo tam coś, wiesz.
Aha. Rozumiem. Czyli znajdujesz jakieś uzasadnienie jak gdyby.
No muszę coś im powiedzieć, co powiedzieć, że po co przychodzę i co, po co to biorę.
No tak. A myślałeś o tym, żeby na miejscu konsumować alkohol?
Nie, ale teraz zacząłem ten, tak ci powiem, podjadać na tych sklepach, nie? Zawsze chodzę z pełną gębą tam. <laughs> No ale teraz tam koleżkę mam takiego, e, jego znajomy ma tam jakąś taką, bo mi coś tam jest ogólnie ta, na, na temacie, nie? Że może mi ogarnąć jakieś malowanie, wiesz, takie dorywcze, nie? Że na przykład jest tam jakieś dwa pokoje do malowania, idę, maluję, wiesz, bo ja z tą nogą dam radę na stojąco, nie?
Aha. No właśnie.
No, a już chłopacy mówią takie dorywcze zawsze, żebym jakiś grosz miał, nie?
No właśnie, to wtedy nie będziesz musiał, wiesz.
No i, a no i o to chodzi, że wiesz, jak sobie, jak, jak jeszcze wypali z tą działką, to w ogóle, nie?
Musiał.
Bo teraz są jakieś takie przetargi, właśnie tam, gdzie byliśmy nad tym jeziorem, tam te, co te działki ci pokazywałem, co jechaliśmy pociągiem. No i są takie przetargi, ale to po prostu musi tutaj ktoś, wiesz, z obywatelstwem tym, to już tam znajomego ktoś się zajął tym. No i ludzie na przykład starzy, co już nie dają rady pracować na tych działkach, wiesz.
Aha.
Normalnie jest altanka, działka, to chcą to wynająć, na przykład tam na rok mają zawsze z tego pieniądze, a działka jest po prostu, wiesz, nie, nie jest taka zajechana, bo jednak kosisz tą trawę, coś tam robisz, coś tam robisz, wiesz. No i takie coś może przejść. Nawet ja ci powiem, bym wolał taką działkę niż mieszkanie.
No, myślę, że to jest fajny pomysł. Natomiast powiedz mi, za takie podjadanie w sklepach też <laughs> można tam być złapanym?
Co ty nawet, ja ci powiem, jak bez alkoholu wynosisz jedzenie, to nawet jak trafisz na normalnych, to powiedzą, dobra, idź pan. Bo powiesz, że głodny coś, że bezdomny, głodny. Ja tam nigdy tak nie mówię, nie, ale zależy na kogo trafisz, widzisz, tak samo teraz. Jeden wezwie policję, jeden nie wezwie policji, to zależy też od człowieka, kurwa, nie?
To ty do sklepu wchodzisz jak do knajpy, po prostu się najeść.
No, tam najeść, no na, na co mam ochotę, to sobie biorę, no i tyle, no co.
A jakie są szanse, że tę działkę będziesz miał?
Na razie jest wszystko załatwiane. Myślę, że no, Po prostu ktoś się stara, żebym miał tak coś swoje, nie? Bo wiesz, też nie wiadomo ile to auto, a też za gorąco już teraz, żeby z nim spać. Teraz rozstawiliśmy co całą stronę tam namiotów, no ale oni wczoraj gdzieś pojechali, bo tam ogólnie jest, no nie wiem, już nie wrócili na noc, nie? Poskładałem tylko to wszystko tam u góry im pokitrałem, wiesz, bo oni tam mają taką kryjówkę u góry pod mostem.
Mówisz o Słowakach.
No, no. No oni raz wrócą na noc, raz nie wrócą, to są też takie powsinogi, jak to się mówi, wiesz.
Rozumiem. To ty się z nimi tak bujasz teraz bardziej.
Ci powiem z nimi, no bo kurde tak. Jakoś tak się z nimi zżyłem i wiesz, nikt nikogo wrogi nie wali, e, się dzielimy wszystkim nawzajem, oni nie są chciwi i po prostu z kim, a co samemu też tak lipa trochę, nie?
No tak. A powiedz mi, jeżeli chodzi o Patryka przed tym wydarzeniem, dzień wcześniej, co się z nim działo? Czy to było już w takiej jak gdyby stabilnym położeniu to wszystko?
Ci powiem, Patryk e, chciał, tak z nim gadałem, mówi, że kurde, żeby się, wiesz, zacząć piwo jakieś tam pić, coś, coś, no ale co, wiesz, a ja już myślałem teraz, co leżał, że mówię się napił, no bo wiesz, jak on wypije z dwa, trzy piwa i już ma bombę, wiesz, chodzi, a chodzi o to, że lepiej niech się w alkohol też nie wpieprza, bo jeszcze połączy to z tamtym i będzie, wiesz.
Aha. No próbował, to mu nie wychodziło.
No, dlatego, wiesz, to już jest, to już jest silne uzależnienie, na pewno.
Ale czy było po nim widać, że to już idzie w takim kierunku, że znowu będzie do szpitala? Przecież on parę dni był teraz poza szpitalem.
No nie, no to wiem, ale też to, wiesz, to chwila, moment się zajedziesz, nie? Jak po prostu nie zadbasz o siebie, to się zajedziesz tutaj. Bo tylko takie branie tego, e, tam spanie gdzie się da, gdzie się położysz, to jest, wiesz, to to męczy. Za chwilę przeziębisz nerki, za chwilę przeziębisz to, bo to niby ciepło, ale beton daje, robi swoje. Ja miałem kiedyś w Anglii tak. Zawaliłem tak nerki, kurde, że normalnie strzałem, kurde, krwią, wiesz co chodzi? Przeziębiłem nerki, nie? Od spania właśnie gdzieś na betonie, wiesz, by sobie podłożył jakiś karton, tyle materaców tam leży pod tym mostem, gdzie oni śpią. By sobie wszedł na górę, wziął jeden, w rulon zwinął i zawsze by sobie go rozłożył, ale to ciężko zrobić, bo
Wiesz co, ja mam kumpla, który od wielu lat jest dializowany.
no,
No to powiem ci, że to słabe jest, wiesz. Także o nerki to trzeba dbać, bo to
no tak.
taka, taka rzecz, której się nie da zastąpić.
Musimy przejść na drugą stronę. Czekaj, dobrze?
Tu gdzieś jest ten sklep?
Tam Rewe jest tam jeszcze kawałek, wiesz, musimy iść.
Dobra. Nie ma problemu, tylko tyle, że Patryk się, on się niecierpliwi, on by chciał, żeby natychmiast, wiesz.
Ale też nie wiadomo, czy nas wpuszczą tak o takiej siódmej godzinie do... Ja wiem, że on się niecierpliwi, bo on już by chciał jarać tego szluga, tylko o to mu chodzi.
No tak, dokładnie.
Ale nie wiadomo, czy nas wpuszczą o siódmej do szpitala, bo też nie wiadomo, że jakiś czas odwiedzin, czy coś, czy coś, wiesz, no nie wiem.
Wiesz, on mi takie, taką teraz głosówkę nagrał, że już tylko tego papierosa chce. Ja myślę, kurde, przyjechałem do niego, wiesz, jechałem całą noc, a on tylko papierosa.
To nagraj mu, że ten, że jeszcze weźmiemy mu trzy kuleczki, jak chce.
Słuchaj, to nie był fajny żart.
No kurde, no bo on chce.
Ty, bo nas rozjeździe, chodź.
Dobra, poczeka.
Nie poczekaj, bo mi się kawa wyleje.
Ale mówię, poczeka on.
O.
Ale nie, ja wiem.
Albo i nie, to zależy kto za kierownicą.
Nie, a co, to prze... niech mnie przejedzie, to przynajmniej...
Jak to jest klubu brodaczy, to wiesz, różnie by mogło być.
Ty, to nie... No klub brodaczy się powiększa, chłopie, ja w szoku jestem. Wszyscy...
Twój klub brodaczy się powiększa?
No kurde, co chwilę z brodą mi ktoś jakieś zdjęcia wysyła, wiesz.
No i dobrze.
Ostatnio przyjechał chłop z rodziną całą, stoję sobie tutaj na stacji, piwko piję i gadałem właśnie tam z ziomkiem z tym z Amsterdamu, z tym brodaczem na telefonie. Mówi, o Łukasz, cześć, mówi, znam cię z telewizji, mówi. I tam chyba czwórka dzieci, chłop podchodzi, ty, daje im, wkłada dwadzieścia euro, mówi na farta, mówi, trzymaj.
Ale dzieci bez brody.
<laughs> Dzieci, kurde, z te...
Żona też bez brody.
Z wąsami dzieci były.
<laughs>
Nie świruję, nie obrażając dzieci. E, chodzi o ten. Że sami dwie dychy. Mówię, dobra, mówię, chłopie, kurde, weź dzieciom lepiej coś kup, nie? Nie, nie, mówi, masz na farta dwie dychy. A że byłem na telefonie, tak zbytnio nie pogadałem z nim, bo...
Aha.
Ale widzisz, przyjadą i kurde, już ktoś ten, nie?
No i fajnie, no i wiesz.
Dużo ogląda, no dużo poznałem przez to ludzi normalnych, którzy naprawdę, to można powiedzieć, że każdy mówi, o może ściemnia, nie, ale pomagają. U tego mogę się wykąpać, u tego mogę sobie zrobić pranie.
I to wszystko po tych filmikach, tak?
No a po czym, Jacek, kurde. Jak ja tu przyjechałem, to ja nie znałem tylko, kurde co, jak poznałem tu przed to tego Irokeza, no i Patryka i tego Polaczka, co nie wiem, czy go wywieźli do Polski, czy go zamknęli.
No.
No i tak tam sporadycznie, tu jednego, tu jednego, a tak wiesz. No i z tymi suwakami tak w taką watachę się wbiłem, że jednak w grupie raźniej niż samemu, nie? Dziesięciu, a jedna osoba to jest, wiesz, też robi różnicę.
Wiesz co, to mnie dziwi, dlatego że te filmy w tej chwili, one nie mają dużych wyświetleń. Wiesz, po kilkanaście tysięcy, a mimo to wkoło ciebie jest grupa ludzi, która ciebie już zna, prawda?
No, no, no widzą, że w miarę, wiesz, jakoś to funkcjonuje, no chłopie, weź teraz ja mogę ci pokazać, bez, pojedziemy, ale nie tam nie chcę też jeździć, tak byś pojechał gdzieś w takie zakamarki Berlina, to byś zobaczył, jak ludzie żyją w smrodzie, w brudzie.
No ale to ja chcę w takie miejsca jeździć, no.
No ale ja to nie chcę, bo jeszcze, wiesz, dostaniesz zaraz jakiegoś robactwa od tego czegoś i może...
No od chodzenia po ulicy nie dostaniesz robactwa, no.
No nie, no ale wiesz, no pojedziesz gdzieś tam do nich, co, i przeskoczy coś na ciebie, bo to wiesz, wody nie widziało, kurde, od... od...
A znasz te miejsca?
Nie, tam nie jeżdżę, bo ja nie chcę tam mieć żadnego, wiesz, ja sobie wolę żyć w czystości. Teraz trochę sobie ogarnąłem w chałupie, bo wyrzucałem trochę rzeczy.
W chałupie, czyli pod dachem.
<laughs> No, musiałem trochę, też kurde już, no też kurde już nie mogłem tam wejść, tyle tego wszystkiego miałem.
Czyli w samochodzie.
Jakieś parasole, kurde, czego ja tam nie miałem. Hulajnogę nawet mam, o.
O, tu jest Walter Schreiber Platz.
No.
Ale elektryczną czy taką normalną?
Nie, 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 taką odpychaną. Ale fajną znalazłem, w takich dużych, większych kółkach i kółka są podświetlane w nocy, jak jeździsz.
I ty dajesz radę na tej nodze?
No, to, tą się odpycham, albo tą się odpycham.
Rozumiem.
I idzie, taka ci powiem, wyrobiona jest, bo dwa razy machniesz i jedzie, jedzie, jedzie.
Ty widziałeś, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że ci Niemcy na tej ławeczce siódma godzina, <laughs> oni już po piwku.
No to, to, no a ja co, no to, bo to są Niemcy, no to już widzisz, tu ludzie piją piwo, to, to jest to Rewe, no.
O, to chyba tutaj jest, tak? A no dobra, mam nadzieję, że tutaj coś kupimy.
Jak coś, to będziesz mógł wejść, ja poczekam przed tym.
Bo ty nie możesz tu wejść, tak?
No nie mogę, no niestety, no.
Verboten.
<laughs> Na rok.
Zakazane. Na rok.
No.
Ale tu na tym placyku możesz poczekać.
Tutaj poczekam, tutaj gdzie ten.
Dobra.
Na spokojnie.
Ja wiesz co, chyba najpierw kawę wypiję.
No to wypiszę tutaj.
Albo zostawię ci kawę pod twoim okiem i jeszcze bardziej ostygnie.
No to, że ja tu będę stał.
Chociaż już taka do picia mi się wydaje jest.
Ja tu będę stał, tutaj będę czekał na ciebie jak coś. Teraz to szybko obrócisz, bo ludzi nie powinno być, bo to od szóstej otwarte.
To powiedz, co mu kupić.
No nie wiem, weź mu jakichś owoców, no coś tam, coś, może jakieś wafelki, coś tam słodkiego, no to nie wiem, no już będziesz wiedział co, no ja nie wiem, Jacek. Jakieś banany, coś tam, coś tam.
Zostawiam ci pod twoim okiem.
Dobrze, dobrze, ja tu będę stał, no.
Zaraz wracam.
Dobra, nie ma problemu.
Dobra, Łukasz, zakupy zrobione. Ja nie pokazuję na filmie, co kupiłem, bo potem ludzie będą mówili, że trzeba było mu kupić taką czekoladkę, a inną czekoladkę, że nie banana, że...
Nie, nie, no tak. Tak. No tak, tak. Ważne, że kupione jest. Ważne, że kupione, kurde.
Posłuchaj, najważniejsze jest to, że jak pojedziemy, to wtedy zobaczę, co jest grane i wiesz, przed operacją nie chcę, żeby tam jadł coś, więc wiesz.
No tak. No, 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 bo też nie wiadomo, czy przed operacją będzie mógł jeść coś, nie?
No właśnie. Także zabieramy się.
Tak, weź tam, tam jak...
Jakoś pomożesz mi te rzeczy, nie?
Ja mogę to nie jeść, a ty sobie kawę będziesz, no tyle.
Dobra. Ty, no zobacz, Łukasz, ja ciągle nie mogę wyjść w rytm pracy, bo Liwka do mnie co chwilę dzwoni. Przepraszam.
Ech, czemu?
Liwka do mnie co chwilę dzwoni, ona też by chciała pogadać, wiesz, sama w domu.
No tak, no to się dziwi się, jak przecież, kurde, samemu to nudno przecież.
Z kotem nie pogada.
No coś tam pogada z kotem, ale kot nic nie odpowie, no ale co, wiesz. Moja babcia miała osiem kotów w domu i też z nimi gadała i to były jak dzieci, kurde. Wszystko w kosteczkę pokrojone, tu wątróbka, tu to, tu to.
A jak?
Bo to dziadek zmarł, na działce mieli porobione takie domki i tam se słoma ładnie se spały, a jak dziadek zmarł, to babcia nie dawała rady tam na tą działkę chodzić i wzięła to wszystko towarzystwo do domu, wiesz. I, <laughs> i tak osiem kotów z nią mieszkało.
A że ja kiedyś miałem hodowlę kotów, to ty nie wiesz nawet.
Nie, nie, nie.
Taki pomysł mi przyszedł do głowy, żeby żyć z hodowania kotów. Ale to był najgłupszy, może nie najgłupszy, ale jeden z najgłupszych pomysłów w moim <laughs> życiu.
Ci powiem, te, te, tam coś, te, takie się opłaca, te takie bez, bez owłosienia, nie? To są takie łyse jakieś.
Nie wiem, czy to się w ogóle opłaca, wiesz.
Ale one są w cenie, nie? Ale tak jak mi się to nie widzi na przykład. Ja nie mam nic do kotów, ale na przykład osobiście w domu bym nie chciał mieć, nie?
Ja to zrozumiałem, jak słuchaj, poniosłem koszty związane z zakupem, wiesz, samiczki, sam, samczyka, kotki, kotka.
No, no.
Tam miałem dwie kotki, jednego kotka. A to też jest problem, bo No, generalnie chodzi o to, żeby wiedzieć, które potomstwo jest od której kotki, nie?
No tak.
No i wyobraź sobie, że jak mi się urodziły, to trzeba było szczepić. Jak mi lekarz powiedział cenę zaszczepienia małego kociaka.
No teraz, teraz to wszystko, no przecież paznokcie jedziesz z psem obciąć też coś tam, ile ten.
Ty, pies nie ma paznokci, tylko pazury, a mnie to wkurza, jak ktoś paznokcie
No, no pazury, no. Ja to zawsze mojemu obcinałem sam, to kurde.
pazury myli.
Jak już widział te obcinaczki, to spieprzał, akurat się kurzyło.
O.
I po, ale stopniowo, po trochu, z dwa trzy dni mi to zajęło, bo nie dał, bo już mnie gryzł, kurde, bo nie chciał zadawać obcinać.
O, tu gdzieś stał ten samochód, nadal jeszcze stoi, widzę.
Stoi, stoi, no.
O, to widzę, że jeszcze nie jest zabrany.
Nie, oni tak nie, wiesz, jakby mieli przyjeżdżać codziennie, zabierać te auta, wiesz, ile tutaj jest takich samochodów, kurde.
Ale słuchaj, za dwa tygodnie to stoi w takim miejscu, że nie powinien tam stać.
No ale to co?
On po prostu zagraża tam bezpieczeństwu, no.
A co oni z tym zrobią? Mi, że mi się, mi się, mi, że mi się chce tak każdy samochód przyjechać, wziąć tą w łapę i zawieźć na złom.
No nie wiem. O, zobacz tam po drugiej stronie, jak ten znak drogowy jest. Kiedyś Irokezowi się odpiął mikrofon.
No.
I żeśmy nagrywali, wiesz, długi materiał, tam przyszliśmy dookoła i dopiero tu się zorientowałem, że on nie ma mikrofonu.
<laughs> Się nic nie nagrało.
I wyobraź sobie, odtwarzałem klip po klipie, żeby się zorientować, gdzie ten mikrofon został odpięty, gdzie on się zgubił.
No. Aha. No, no.
I żeśmy go znaleźli, na chodniku leżał tutaj.
No tak.
<laughs> Całą masę takich przygód mam z Irokezem właśnie.
Ludzie już przechodzą na drugą stronę.
Bo z Patrykiem to więcej tak na siedząco, wiesz? A z Irokezem...
Wiesz, on też coś tam z tymi nogami, nie? Mówi, że go nogi strasznie bolą, nie wiem. Wiesz, cały czas siedzisz tak na takim kucku, yy, na takim słońcu, to, to sama, sama, widzisz jakie upały teraz. Trochę popadało, a teraz znów upał, upał, a tam cały czas ten bank, cały dzień słonko idzie.
Ty, ja nie chcę być jakoś złośliwy, no nogi go bolą, a jak przychodzi, wiesz, żeby lecieć po kulki, to, to na jednej leci. To tak nie jest, że go nogi bolą, no po prostu no w głowie ma, wiesz, to zakodowane, że on musi te kulki...
<laughs> No widzisz, to tak samo, ja na przykład rano wstanę, co muszę się napić piwo, yy, później coś tam zapalę. Yy.
O, tu zobacz, blokadę mu założyli, widzisz?
No.
O. Także kolega już sobie zapłaci kilkaset euro. Ale ciekawe, dlaczego tu nie można stać? A może on sam sobie założył, żeby mu samochodu nie ukradli?
Nie.
Bo tak też robią, wiesz?
Założyli, ale nie wiem czemu, jak tu można normalnie zaparkować, wiesz.
A wieżę telewizyjną widzisz?
No jest, Ale Aleksanderplatz.
No. Uf, przygód co niemiara. Niestety nie jest to miły poranek. Próbowano nas stąd wyrzucić. No ale cóż, no znamy swoje prawa. Ostatecznie udało się jakoś dostać pod drzwi Patryka, bo dalej już nie można było. Natomiast dobra informacja jest taka, że to jest jeden z trzech najlepszych szpitali na świecie.
Akademicki szpital w Berlinie, na pewno najlepszy w Berlinie, a być może i w całych Niemczech.
No tak, tak przewijał ktoś, no nie wiem, ja się nie znam na tych szpitalach, bo ja tu nigdy w szpitalu nie byłem, wiesz co chodzi. No ale tutaj, o nie, no ja to dobrze, że ty byłeś ze mną, mi to już, wiesz, ciśnienie, myślałem tego chłopa, to nie, ciężki przekaz, nie?
Opowiedz, co się w ogóle wydarzyło.
Lekarzyk jakiś zadychę, kurwa. No nie można wejść do niego nic, widziałeś. Uchyliła drzwi, tylko nawet nie chcieli wziąć tego, co tam e, mu przywieźliśmy.
On jest w jakichś warunkach wyjątkowo chronionych.
No strasznie, w ogóle nie można tam do niego wejść, widzisz, tylko uchyliła drzwi w jakiejś masce, w jakimś kombinezonie i tylko...
Na drzwiach same zakazy, nic nie wolno w ogóle zrobić, nawet drzwi dotknąć.
No, nie dostaniesz się do niego.
Wokół lekarze w plastikowych strojach.
No, no, no.
Widziałeś, tak?
Tak.
I Patryk bardzo poirytowany, przygotowywany do operacji.
No ale on się, dobra, się dziwi, bo on jogurcika nie może zjeść. No ale przy, ja też jak miałem operację, to od rana nie można, musisz być na czczo, nie możesz nic zjeść, bo oni muszą dać ci znieczulenie, to, to, to i nie możesz mieć. A on, bo on nie jogurcika nie może zjeść, jak małe dziecko, kurde. Bo jogurcika mama nie dała, to trzeba się najlepiej rozpłakać. No chłopie, chłop dorosły i...
No właśnie, bo myśmy przygotowali dla niego rzeczy i próbowaliśmy te rzeczy mu podać, ale no w ogóle nie było takiej możliwości. W ogóle tak, natomiast ostatecznie zdecydowano się wziąć tę siatkę ze względu na tego papierosa elektronicznego, ale też mu zabrali.
No bo nie może jeść. No dobrze, że ma chociaż tego elektryka, bo widzisz, że... Ale mówisz, dali mu, nie? Do...
A, do ręki mu dali, tak, ale nie dali mu olejków.
No, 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 tylko... Ale to powinien być chyba nabity, nie?
No powinien być, ale on sobie...
Zawsze jeden jest w środku. To ogarnie sobie, to to mu dadzą palić. No, no nie może wyjść na zewnątrz sobie zapalić papierosa. Widzisz, jakim jest stanie, że on leży cały czas tam.
W każdym razie z całą pewnością będzie miał dzisiaj operację i obawiam się, że to będzie dość poważna historia. Natomiast pytanie jest, dlaczego ci lekarze w tych plastikowych kombinezonach koło niego chodzą?
No kurde, no a wiesz co, no... A mi, że taki, dobra, wezmą sobie kogoś, kto tam pali trawkę, coś do szpitala. Oni mają inne podejście do takich, a do takich, co walą tutaj, to wiesz, oni nie mają też, muszą go dobrze przebadać, wiesz, co tam może siedzieć w nim? Jak on wali te szpryce za szprycą, no to chłopie, no.
No ciekaw jestem, co to.
Dlatego ludzie też muszą mieć dystans do takich ludzi, mi tak się wydaje, no bo wiesz, też z ulicy coś przywieźli, z ręka coś tam nadgniła, to, to myślisz, że oni co, będą chodzić sobie tak ubrani koło niego, a niech coś, no nie wiem, mi się wydaje, że tak dlatego jest pilnowany, bo oni inaczej takich, mi się wydaje, wiesz.
W każdym razie to jest olbrzymi kompleks szpitalny. Tu jest bardzo wiele pawilonów.
No to widziałeś ile, nie, ile szukaliśmy czasu, to, że to jest jeden przy drugim pawilon, kurde.
Tak, a też błąd polegał na tym, że myśmy chodzili na parterze, on był na piętrze. I ostatecznie...
No ale wiesz, jak wysłał tą pineskę, to ci pokazuje tu, a piętrami nie pokaże, no to my, dół,
Tak. Dokładnie, bo myśmy stali na pinesce, ale piętro niżej.
no, no.
A ci lekarze się irytowali, też nie wiem dlaczego.
Zdusił się coś tam, kurde, jakiś się zesak, wiesz.
Mi się wydaje, że to dlatego, że to jest ten rodzaj pacjenta, w sensie, że z Polski bezdomny, jeszcze uzależniony.
Albo może też, może też jakiś, wiesz, taki pawilon, że musi być y, bardziej ten, i tam się kręciliśmy, kręciliśmy nieubrani w te fartuchy, wiesz, może dlatego, nie?
No tak, ale no, mamy prawo odwiedzić pacjenta.
No kurde, no a kto nie, no co, a co nam powiedzą?
A jeżeli nie mamy prawa, no to niech nam powiedzą, że, że, że nie można i tyle, tak?
No ale teraz nawet wiemy z drugiej strony, nawet już będziemy mieli jego okno, to nawet mu krzykniemy pod oknem.
A właśnie!
No, na rogu przecież z tamtej strony, bo my weszliśmy tutaj, piętro wyżej i tamta sala, no to musi być...
Ja wiem, ale wiesz co, on jest tak poirytowany, że ja chyba nie będę...
Nie, nie, nie. Nie, niech on tam sobie odpoczywa, niech...
Że on ma problem z nagraniem.
A myślę, że on nie ma stresu też, to, to przed taką operacją on nawet nie wie, na co, co widzisz, co, na co się teraz pisze, bo nie wiadomo, jak się obudzi.
Poza tym on jest na potężnym głodzie nikotynowym.
Czy, czy z ręką, czy bez, ale to właśnie u niego głód jest najważniejszy, on się nie martwi tym, co z nim będzie dalej, tylko bo musi się napalić albo wiesz, no tak zawsze, jakbyś Patryka nie znał, on zawsze taki był.
Hmm. Jak to rokujesz dalej?
On...
Co się dzisiaj wydarzy?
Nie wiem, no co, co ja mogę powiedzieć, nie się... Nie wiem, ja wiem, co się wydarzy.
Ja w sumie przyjechałem tutaj do Berlina po to, żeby się z nim zobaczyć, żeby mu podać tę siatkę, a tu ani go nie widziałem, tylko słyszałem i to mega poirytowanego, aż nie było mi miło. A w sumie te rzeczy też...
Ja to życzę mu jak najlepiej, ale wiesz, jakby to on sam do tego się doprowadził i co, jak się nawet obudzi, daj Boże, bez ręki, to co, to tylko może mieć pretensje sami do siebie, no co, nikt mu tej ręki nie odrąbał, nie? W wypadku też jakimś, nie wiem, nic nie stracił ręki, nogi czy coś, po prostu na własne życzenie, mało takich jest, widzisz, jednego robaki gdzieś tam jedzą, tego co w tej leżał, tak na filmiku, co go tam tą kulą, co tam pod bankiem leżał, spał taki, to normalnie go robaki, kurde, chłopie jedzą. I go wygnałem stąd, bo ja nie lubię takie rzeczy. Dość, że śmierdział jak cały, wiesz, to...
Weź mi takich rzeczy, nie mów. Posłuchaj, ważne jest to, że to jest naprawdę najlepszy szpital, to jest szpital akademicki i jeżeli ktokolwiek na świecie może mu tę rękę uratować, to właśnie tutaj.
No duży jest szpital, nie? No ale dobra, zobacz, w informacji chłop normalne podejście, wszystko jakoś ten, a ten lekarzyk się zesrał, no widzisz, bo zawsze musi być ktoś, kto zepsuje humor, kurde, z rana.
Słuchaj, nie będziemy krytykowali tego miejsca. Może wstał lewą nogą, albo może co innego rano.
No to ja wstaję cały czas lewą nogą i co, i, i nie...
Kawy nie wypił, albo żona mu tam nie, wiesz.
Wstaję cały czas lewą nogą i co, nie mam mieć humoru, bo co, bo lewą nogą wstaję, to jest dla mnie...
Którą ty zginasz? A ty rzeczywiście lewą.
No ja muszę wstawać lewą, no. <laughs>
Łukasz, zaproś mnie na jakiś spacer po Berlinie, to poczekamy, co się dzieje z Patrykiem.
No dobra.
Po operacji się odezwie może, no.
Dobra, nie ma problemu. Dobra, nie ma problemu, pozdro.